Kiedy byłam mała, moja mama mówiła, że to ptasie mleczko, chociaż w tym deserze nie ma czekolady. Dzisiaj postanowiłam wrócić do smaku dzieciństwa i przygotowałam piankowy torcik z owocami. Zapraszam. Do dwóch miseczek wsypuję galaretki w dwóch różnych kolorach. Każdą z nich rozpuszczam w dwustu pięćdziesięciu mililitrach wody i pozostawiam do wystudzenia. Kiedy galaretki zaczynają tężeć, do miksera wlewam dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleczka skondensowanego niesłodzonego i ubijam trzy minuty, żeby wstępnie je napowietrzyć. Następnie dodaję tężejącą galaretkę i ubijam jeszcze dwie minuty. Gotową masę przelewam do formy silikonowej. Stukam delikatnie w stół, żeby równo się rozłożyła i chowam do lodówki do zastygnięcia. Masa tężeje dość szybko, więc od razu przechodzę do robienia drugiej warstwy i czynność powtarzam z drugą galaretką. Gotową masę wylewam do formy i chowam do lodówki do zastygnięcia. Na wierzch wykładam owoce, u mnie są to maliny i borówki, i zalewam galaretką rozpuszczoną według instrukcji na opakowaniu. Chowam na całą noc do lodówki i można zajadać. Smacznego!